Wygraliśmy! Panie i panowie, memy z Toy Story 2. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Powiem tylko tyle, że to jest złoto w przytłaczającej większości przypadków. Oto najlepsze z nich. Zobaczmy. Pracownik wiadomo jakiej firmy, kiedy widzi starszą osobę. Dobra, próbuję oskamować. Boże nie. A dlaczego to się odtwarza samo? Jezu, jakie to jest dobre. Świetnie to jest dobrane. Ach, i to oczywiście Arienak. Większość tych memów to są od Arienaka. Zobaczmy kolejny. Głupi, śmieje się do sera. Ser? Dobra, co się cieszysz? No, już? Nacieszyłeś się? <laughs> Złoto. Również bardzo fajne. Patusiarska Karyna. Chce zrobić sobie bąbelka. Dosłownie każdy. Nie, no to nie, to jakby... To ma dziecko zrobić? To ma dziecko zrobić? A co? Boże, jakie złoto! Nie, no to nie, to jakby... To ma dziecko zrobić? Jest. To ma dziecko zrobić? Ale jak Arienak wpada na te memy, nie? To jest dobre. O, Polacy kiedy będąc w Gdańsku łapią Wi-Fi niemieckich okrętów wojennych. A co wy tu robicie w ogóle? To jest dobre pytanie. Co oni tu wszyscy robią? No właśnie, to jest dobre pytanie. Co oni tu robią? A tu niestety. Dalej, kiedy ojciec wraca z wywiadówki, ale o dziwo nie ma w ręce pasa. On mnie będzie atakował, czy co? Kiedy wiedziałeś o tym, że babka od chemii zrobi niezapowiedzianą kartkówkę. Jest! Nauczyłem się, dobra. Essa. Jest! Nauczyłem się, dobra. Essa. Tak jest. A, nauczyłem się, dobra, essa. Piękne. I jeszcze są dwa od Arienaka. Pierwszy. Czemu to jest? Polscy imigranci po powrocie do ojczyzny po zakończeniu II wojny światowej. Zaraz, polscy imigranci po powrocie do ojczyzny po zakończeniu II wojny, dobra. Czemu to jest czerwone? Czemu to jest czerwone? Czemu to jest czerwone? Arienak, widzę, lubi memy historyczne. I zobaczmy, jaki jest jego ostatni mem. A, kiedy włączyłeś tryb samolotowy w telefonie, ale po rzuceniu ten rozbił się o ziemię. No lećże, chłopie. Dlaczego on nie leci? No lećże, chłopie. Dlaczego on nie leci? No właśnie, przecież tryb samolotowy. Co, ten telefon nie działa, czy co? Arienak, szacun, zostajesz, mianuję cię w tym momencie drugim wicekrólem memów. 90% memów to jest jego, w sensie z Toy Story 2. Także super robota, gościu. Naprawdę. Mem emeciorka. Ja kiedy pierwszy raz w życiu rozumiem jakieś zadanie z matematyki. Rozumiem to!
Rozumiem, o co chodzi. Rozumiem. Jezu. To jest takie dobre. To jest mój ulubiony mem. Muszę trochę ściszyć, bo to jest głośne. Więc uwaga, ja na informację, że Rabo ma zawijać się z YouTube'a.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Nie, nie zgadzam się. Nie, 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 nie.
Jezu, to tak dobrze wchodzi.
Nie, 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 nie.
A to, co państwo tu obserwują?
Nie zgadzam.
Nie zgadzam się. Jezu, jaki rage w ogóle. Nie, ja nie wiedziałem, że ja aż tak zapiszczałem i aż tak podskoczyłem. A to jest fragment mojego największego załamania nerwowego podczas grania w Toy Story 2. <laughs> Nie pamiętam, co to było, ale to musiało być coś w stylu, że wchodziłem gdzieś pół godziny i spadłem w ostatnim momencie przez przypadek. To musiało być coś takiego. <laughs> Ale po prostu długo się pilnowałem, ale no nie, ta gra po prostu niszczy ludzi, niszczy psychę. <laughs> I to jest tego dowód. A jeszcze z tym podpisem, że ja na informację, że Rabo ma zawijać się z YouTube'a. Jezu, ja się tak śmiałem, jak to pierwszy raz zobaczyłem. No a wręcz piszczałem ze śmiechu. A Meciorek, ten mem jest znakomity. Trzymajcie się.
Nie. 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 Nie.
Ej, co nie? No musi się kiedyś stream skończyć, no.
Nie.
No tak. Zgódź się. No musi się kiedyś skończyć, no.
Nie, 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 nie.
No ale już 3,5 godziny siedzimy, no.
Nie, nie.
No tak, no.
Nie, nie. Nie, nie zgadzam się.
A no trudno, przykro mi, ale niestety musimy go kiedyś zakończyć, no. Mi też jest przykro. No, to papa. Ty drucha we mnie masz, gdy filmy oglądasz.